Kiedy usiadłem i zacząłem przygotowywać się do tego odcinka i wy-, wypisywać sobie jakieś tam różne rzeczy, które wydarzyły się w tym roku, to aż sam byłem zdziwiony, ile tego było. No i ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci faktycznie pod tym względem był dla mnie rewolucyjny. Nigdy w życiu nie pomyślałbym, że ja kiedykolwiek zostanę podcasterem, youtuberem, zostanę twórcą internetowym. No, Maluch już też dzisiaj nie jest taki tani, ale to jeszcze jednak nie jest Ferrari. Nie podejmuję się też wróżyć tego, co wydarzy się w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, no bo musiałbym nazywać się Wróżbita Maciej, a się tak nie nazywam. Cześć, witam Cię w kolejnym odcinku podcastu Więcej niż e-commerce. To podcast, w którym opowiadam o tym, jak dzięki połączeniu technologii, procesów i wiedzy rozwijać swój biznes internetowy. Jeżeli prowadzisz swój sklep internetowy, sprzedajesz produkty cyfrowe, masz cokolwiek wspólnego z biznesem online, to jest to miejsce właśnie dla Ciebie. Zapraszam Cię do wysłuchania tego odcinka. A temat tego odcinka to podsumowanie roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. No to zaczynajmy. Długo zastanawiałem się, czy w ogóle nagrywać taki odcinek, dlatego że tych wszystkich podsumowań, zebranych myśli, no naczytaliście się i naoglądaliście się tego całą masę, ja pewnie też. Wiele z tych podsumowań jest takich, e, albo bardzo filozoficznych, albo takich bardzo powierzchownych, dlatego zastanawiałem się, czy jest w ogóle sens iść w tym kierunku. Ale postanowiłem, że nagram ten odcinek na pamiątkę dla samego siebie. Obejrzę go sobie za rok, porównam, co udało się zrobić w tym roku dwa tysiące dwudziestym czwartym z tego, co sobie zaplanowałem, porównam z tym, co zrobiłem w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim, bo jak wiadomo, o wielu rzeczach się zapomina. Ja kiedy usiadłem i zacząłem przygotowywać się do tego odcinka i wy-, wypisywać sobie jakieś tam różne rzeczy, które wydarzyły się w tym roku, to aż sam byłem zdziwiony, e, ile tego było. No więc postanowiłem, że taka pamiątka tutaj, ale w takiej formie publicznej będzie bardzo fajna i stąd ten dzisiejszy odcinek. W ramach przygotowania do tego odcinka pytałem też moich bliskich, moich współpracowników, co ich zdaniem było takim największym game changerem tego dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, co było takim momentem przełomowym, co było taką rzeczą, która wydarzyła się w tym roku i jakoś znacznie odmieniła ich pracę, ich życie. Każdy powiedział coś innego, natomiast wszyscy wspólnie powiedzieli w moim kierunku jedną rzecz, że w moim wypadku największym odkryciem dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku było to, że za swoją pracę można brać pieniądze. No i ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci faktycznie pod tym względem był dla mnie rewolucyjny, bo tak naprawdę w tym roku powstała linia doradcza Appstara, która została w jakiś sposób sprocesowana, został wyznaczony cennik, zostały opracowane procesy w ramach tej usługi. Ta usługa tak naprawdę w ciągu tego roku dopiero zaczęła się klarować, no bo zauważyłem, że jest taka potrzeba i jak do tej pory udzielałem różnego rodzaju porad, czy, czy nawet wykonywałem jakieś tam mikrousługi, to najczęściej po prostu robiłem to Z dobroci serca. I e, uświadomiłem sobie, że za tego typu rzeczy ludzie są skłonni płacić, bo to rozwiązuje ich problemy. No i tak między innymi powstała linia doradcza właśnie w AppStarze. No i to jeden z takich kroków milowych tego roku. Ale jeszcze nie największy, bo to taki kamień milowy, który został mi zasugerowany przez innych. Bo jeżeli ja miałbym wskazać taką jedną rzecz, która w tym roku wydarzyła się i jest przełomowa dla mnie, jeżeli mówimy o tej sferze biznesowej, to jest to na pewno ten podcast. Dlatego, że nigdy w życiu nie pomyślałbym, że ja kiedykolwiek zostanę podcasterem, youtuberem, zostanę twórcą internetowym i będę tworzył jakiegoś rodzaju treści, które inni będą mogli oceniać, oglądać, komentować yy, i tak dalej. To jest dla mnie na pewno największe odkrycie tego roku. Bez cienia fałszywej skromności muszę powiedzieć, że jestem z siebie dumny, że udało się wyprodukować w zeszłym roku siedemnaście odcinków od szóstego września aż do końca grudnia, z Wigilią włącznie. Co tydzień ukazywał się odcinek podcastu. No i plan na kolejny rok jest taki, żeby to się nie zmieniło. Odcinka nie było w zeszłym tygodniu, dlatego że no, założyłem, że raczej w nowy rok nikt nie będzie miał ochoty mnie oglądać i słuchać, dlatego ten odcinek ukazuje się dopiero dzisiaj, ale mam nadzieję, że ten odcinek kolejny pojawi się już za tydzień i za tydzień i za tydzień i tak spędzimy ze sobą cały kolejny rok. Jeżeli jesteśmy już w temacie filmów, YouTube'a, no to mogę zdradzić na razie, że planuję, aby było mnie tutaj trochę więcej i będzie to troszkę inna forma, nie będą to podcasty. Co to będzie, zobaczycie. Jesteśmy już po pierwszych próbach i myślę, że gdzieś na początku tego roku, może luty, zobaczymy, uda nam się opublikować to, co zamierzamy w tym roku tworzyć. Coś zupełnie innego, takiego, no, sami zobaczycie. Sam jestem ciekaw, jak to wyjdzie, jak to odbierzecie. Będę informował na bieżąco, więc jeżeli chcesz tego nie przegapić, to zasubskrybuj ten kanał albo zalajkuj nasze konta w social mediach, linki znajdują się w opisie. Będąc zupełnie szczerym, cztery miesiące publikacji tego odcinka nie przełożyło się na jakieś wielkie zainteresowanie naszymi usługami, napływ leadów, nowych klientów. Natomiast jestem tego zupełnie świadomy, że podcast to bardziej maraton niż sprint i nie jest to coś takiego, gdzie to po nawet tych siedemnastu odcinkach, czterech miesiącach przynosi nagle lawinę klientów. Natomiast jest w tym coś takiego, że po jakimś czasie faktycznie zaczyna to wciągać. Nie mogę powiedzieć, żebym to jakoś uwielbiał na ten moment, być może się to kiedyś zmieni, ale jest to na pewno już dla mnie mniej męczące, mniej trudne niż było jeszcze te cztery, pięć, sześć miesięcy temu, bo prawda jest taka, że Do powstania tego podcastu zacząłem przygotowywać się w marcu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Pierwsze odcinki, te, które zostały opublikowane we wrześniu, zostały nagrane w lipcu. Dlatego, że no, wiedziałem, że muszę mieć jakiś pewien zapas, nie wiedziałem jeszcze, ile będzie trwała produkcja jednego odcinka, a zależało mi na tym, żeby pokazywały się regularnie raz w tygodniu. Dlatego nagrałem tych odcinków na górkę, no więc publikacja rozpoczęła się dopiero we wrześniu, dlatego że ja od lipca do września nagrywałem ten materiały, żeby mieć pewnego rodzaju zapas. Ten odcinek też nagrywany jest no, w ostatni dzień dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. I na ten moment podcast wygenerował pięćdziesiąt osiem tysięcy wyświetleń na YouTubie i dwa tysiące wyświetleń na różnego rodzaju platformach podcastowych. Na Spotify'u, na Apple Podcast, na Spreakerze, tam gdzie jest on dostępny. Czy to dużo, czy to mało? Nie wiem. Sprawdziłem te liczby przed nagraniem tego odcinka po to, żeby je tutaj zajawić, żeby je podać, żeby właśnie zostały tutaj na pamiątkę. Jakie będą te liczby za rok, o ile wzrosną, zobaczymy. Podaję je bardziej tak w formie ciekawostki, no nie jest to jakaś wielka tajemnica, można sobie to sa- samemu sprawdzić, jeżeli się wie jak. Ja względem tego podcastu, przyznam szczerze, nie mam też jakichś wielkich oczekiwań. To znaczy ten podcast jest e, kierowany do osób, które zajmują się biznesem online, sprzedają cokolwiek w internecie. I jeżeli chociaż jedna osoba z tego podcastu e, będzie miała jakąś wartość, uniknie jakiegoś deala, na którym straci kupę pieniędzy, uniknie jakiejś bzdurnej inwestycji, no to warto było prowadzić ten podcast. No, na razie zobaczymy, co będzie dalej. Myślę, że tych tematów będzie przybywać, dlatego że no, większość tematów do tego podcastu napływa z mojej codziennej pracy, z darmowych konsultacji, które prowadzę, ale, ale również z tych konsultacji, które prowadzę dla klientów. Z każdego właściwie takiego spotkania wynoszę czasami po kilka tematów na odcinki. Gdyby wtedy w marcu ktoś mądry w moim otoczeniu powiedział mi i wytłumaczył, czym różni się podcast od wideopodcastu, to pewnie byście mnie teraz tutaj nie oglądali. To znaczy, tak jak mówiłem, no, od marca do lipca trwały przygotowania, a potem od lipca do września trwały prace nad tym, żeby ten podcast w ogóle się pojawił. Natomiast jeżeli myślisz o tym, żeby rozpocząć własny podcast i e, masz takie postanowienie na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok, to super, kibicuję i trzymam kciuki, tylko pamiętajmy o tym, że pomiędzy podcastem a wideopodcastem różnica jest taka jak między maluchem a Ferrari. Jedno i drugie to samochód, tylko że koszty w przypadku jednego i drugiego są zupełnie inne. No, Maluch już też dzisiaj nie jest taki tani, ale to jeszcze jednak nie jest Ferrari. Więc y, gdybym wtedy wiedział, że wideo podcast jest tak bardzo czasochłonny, że wymaga tego całego sprzętu, którego tutaj nie widać, że wymaga tej scenografii, że później obróbka, montaż, dystrybucja tego jest dużo bardziej kosztowna, no bo chociażby plik z takim nagraniem z takiego jednego odcinka, który trwa kilkanaście minut, jeżeli to jest wideo, waży kilka giga, a plik audio waży kilkanaście mega. No i samo przechowywanie tych plików, no już też jest jakimś tam wyzwaniem. Nie są to jakieś może horrendalne koszta na, na, na tym poziomie, dzisiaj na tym etapie, bo tych odcinków jest siedemnaście, ale jeśli byłoby ich sto, sto siedemdziesiąt, no to to już robi się jakiś tam koszt. No więc to są zupełnie dwie różne rzeczy i warto o tym pamiętać. Mówię to dla tych osób, które w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku planują tą przygodę. Ja dzisiaj do produkcji tego podcastu wykorzystuję kilkanaście scenariuszy wspartych sztuczną inteligencją i nie mam tutaj na myśli tego, że sztuczna inteligencja generuje mi tutaj jakiś scenariusz tego odcinka, jakiś transkrypt. Mówię z głowy, nie czytam teraz z jakiegoś promptera. Próbowałem, nie wychodziło to dobrze. Tak na początku był taki zamysł, żeby, żeby czytać odcinki, natomiast no wychodziło to słabo. Dlatego no mówię z głowy, dlatego czasami jest tak jak jest. Ale sztuczna inteligencja pomaga na przykład w tym, żeby wygenerować miniatury do tego, do tych filmów, tytuły, stworzyć opis, stworzyć jakieś publikacje na social media. Jest cała masa takich mikroscenariuszy, które korzystają ze sztucznej inteligencji i pomagają w tworzeniu tego odcinka. Bez tego myślę, że takie publikacje tydzień w tydzień przy moim obłożeniu czasowym no, byłyby nie, niemożliwe. Z ciekawości sprawdziłem, dokładnie wczoraj utworzyliśmy setną automatyzację wykorzystującą A I w całej naszej firmie, czyli we wszystkich liniach, które w AppStarze prowadzimy, czyli i w linii, która wytwarza automatyzację, w linii, która wytwarza sklepy i strony internetowe, w doradztwie, w rekrutacji, tam wszędzie wykorzystujemy tą sztuczną inteligencję w mniejszym lub większym stopniu, czy to też w obsłudze sprzedaży, wiadomo. No to wczoraj mieliśmy setną automatyzację, którą otworzyliśmy i wszystkie te automatyzacje powstały w ciągu tego minionego roku, no bo nie jest żadną tajemnicą, że A I tak naprawdę pod strzechy zawitało dokładnie rok temu, no, tuż przed świętami dwa tysiące dwudziestego drugiego roku pojawiła się e, pierwsza wersja czata G P T trzy, no i od tego wszystko się zaczęło. No i muszę powiedzieć, że to jest kolejny taki krok milowy, który sobie wypisałem i nie mówię o tym dlatego, że to jest jakiś temat na czasie i wszyscy o tym mówią, no tylko tak jak powiedziałem wam przed chwilą, A I naprawdę stało się częścią naszej firmy, stało się też częścią wielu firm, dla których pracowaliśmy w tym roku. Nie da się od tego uciec, już moim zdaniem. Ja też nie chciałbym za bardzo od tego uciekać, to jest bardzo przydatne i pomocne narzędzie. Mam nadzieję, że to wszystko będzie się tylko rozwijać w dobrym kierunku i że nadal będziemy w stanie dzięki tym narzędziom konkurować z firmami, z którymi wcześniej nie mieliśmy szansy konkurować. To znaczy dzisiaj dzięki sztucznej inteligencji jesteśmy w stanie wykonywać chociażby wtyczki, jakieś moduły do platform, na które wcześniej musieliśmy bardzo długo czekać, za które musieliśmy bardzo dużo płacić zewnętrznym specjalistom, no bo dzisiaj programista, który ma pojęcie o kilku językach programowania, jest w stanie w każdym języku właściwie stworzyć jakiś prosty moduł do sklepu internetowego. To nie jest żaden wielki wyczyn. Tak więc pojawienie się sztucznej inteligencji, nie chcę powiedzieć, że było takim punktem przełomowym w AppStarze, natomiast no już w styczniu tego roku wiedziałem, że na pewno w tym kierunku będziemy szli i coś będziemy w tym kierunku działać. Jeszcze wtedy nie wiedziałem jak, natomiast bardzo szybko zaczęło się to klarować. No i dzisiaj chociażby z tego tytułu właśnie, że A I powstało, linia automatyzacji, linia ta właśnie wdrożeniowa, gdzie wdrażamy różnego rodzaju narzędzia, automatyzację, działa i funkcjonuje naprawdę fajnie i z tego się bardzo cieszę. Próbowałem policzyć, ile godzin przepracowaliśmy w doradztwie w tym roku u naszych klientów. Niestety nie prowadziliśmy tej ewidencji od samego początku, dlatego że tak jak mówiłem na początku, te, te procesy w doradztwie tak naprawdę tworzyły się w ciągu całego tego roku i nadal się tworzą. One, one jakby za każdym razem ewoluują. W każdym miesiącu tam pojawia się coś nowego. Natomiast myślę, że spokojnie możemy założyć, że to jest kilkaset godzin przepracowanych dla naszych klientów nad ich biznesami. Jak już jesteśmy przy liczbach, to jako ciekawostkę mogę powiedzieć, że dla naszych klientów wykonaliśmy w tym roku łącznie ponad czterysta pięćdziesiąt scenariuszy automatyzacyjnych, co myślę, że jak do tej pory odzyskało dla nich setki godzin, które mogą przeznaczyć dzisiaj na inne rzeczy, na rozwój swojego biznesu. Kolejna ciekawostka jest taka, że udało nam się podwoić w tym roku zespół Appstarowy o sto procent. Urośliśmy z trzyosobowego zespołu do sześcioosobowego zespołu i oczywiście może się wydawać, że to jest niewiele, natomiast y, dzięki właśnie chociażby wsparciu tej sztucznej inteligencji byliśmy w stanie opanować to wszystko, co działo się w tym roku, nie zwiększając jakoś znacznie zatrudnienia, ale prawda jest taka, że no, sztuczna inteligencja wszystkiego za nas nie zrobi, więc w najbliższym roku będziemy otwierać kolejne rekrutacje, już gdzieś o tym myślimy. No więc jeżeli interesuje Cię taka tematyka, te rzeczy, które robimy tutaj w AppStarze, no to obserwuj nasze social media, obserwuj ten podcast, bo być może tutaj niebawem pojawi się jakieś ogłoszenie o pracy. O planach na dwa tysiące dwudziesty czwarty rok już troszkę wspomniałem i myślę, że to na razie wystarczy. O, myślę, że jeżeli będziesz tutaj na bieżąco śledził ten kanał, to nic Cię nie ominie. Wiele osób tworzy takie zestawienia, takie mm, przewidywania, takie przewidywania, trendy tego, co wydarzy się w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. Ja się tego nie podejmuję, to znaczy gdybym miał takie zestawienie utworzyć w dwa tysiące dwudziestym drugim roku i dzisiaj je przeczytać czy obejrzeć, to pewnie brzmiałoby śmiesznie, dlatego że kompletnie nie byłem w stanie przewidzieć tego, co wydarzy się w roku dwa tysiące dwudziestym trzecim.
Całkowicie mnie to zaskoczyło i nie podejmuję się też wróżyć tego, co wydarzy się w roku dwa tysiące dwudziestym czwartym, no bo musiałbym nazywać się Wróżbita Maciej, a się tak nie nazywam. Dlatego myślę, że ważne jest, żeby gdzieś tam na bieżąco reagować, być czujnym, patrzeć, co dzieje się na rynku i podejmować odpowiednie decyzje i chyba nie warto tracić dzisiaj czasu na to, żeby zajmować się przewidywaniem tego, co się wydarzy, bo moim zdaniem ciężko dzisiaj coś przewidzieć. To tyle w tym odcinku. Był on troszkę inny niż te dotychczasowe, taki bardziej na luzie, taki bardziej związany gdzieś tam z jakimiś moimi przemyśleniami, doświadczeniami, z tym, co wydarzyło się właśnie w tym minionym roku. Ja życzę Tobie, żeby ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty był rokiem rozwoju i wzrostu, żebyś właśnie dzięki wykorzystaniu technologii, wiedzy i procesów mógł rozwijać swój biznes. To tyle w tym odcinku. Do zobaczenia w kolejnym. Dzięki. Cześć.